Hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie, co do Ciebie idzie, co zmierza do Twojego życia. Będzie to rozkład ogólny, uniwersalny. Myślę, że dla każdego. Zobaczymy sobie takie, można powiedzieć, trzy główne aspekty, natomiast oczywiście podzielone na dziewięć kart. Będzie tutaj energia osobista oraz duchowa, relacje i ludzie wokół Ciebie oraz oczywiście sprawy materialne i działania zewnętrzne. Także zapraszam serdecznie, bardzo myślę ciekawy i taki ogólny rozkład, który pokaże to, co nadchodzi do Ciebie w tym nadchodzącym tygodniu, czy też miesiącu, w tym generalnie najbliższym właśnie czasie. Także serdecznie zapraszam. No i patrzymy, co ciekawego czeka Cię w tym, w tym okresie nadchodzącym. No i zaczynamy, no myślę całkiem ciekawie, natomiast no, generalnie rzecz biorąc myślę, że bardzo fajnie. Także e, zaczynamy od Króla Pentakli na pozycji pierwszej, czyli właśnie od, od tej pozycji, która będzie nam zaczynała tą energię osobistą oraz duchową. E, Król Pentakli sam w sobie, e, jako pierwsza karta, mówi bardzo dużo o Twoim obecnym stanie i o tym, co nadciąga do Twojego wnętrza. Król Pentakli to jest figura stabilności, dojrzałości, bezpieczeństwa oraz konkretu. W tej pozycji symbolizuje, że zbliżasz się do momentu, w którym Twoja własna energia stanie się bardziej ugruntowana. Przestajesz być w fazie rozpraszania się czy szukania, natomiast wchodzisz w czas, w którym Twoja świadomość siebie, ale też wartości i życiowych priorytetów stabilizuje się. To, co do Ciebie idzie, to poczucie wewnętrznego bogactwa. Niekoniecznie tylko w sensie materialnym, ale raczej jako głębokie przekonanie, że masz wystarczająco dużo sił, by zarządzać swoim życiem z pozycji mądrości i zaufania do siebie. Król Pentakli może też wskazywać na wzrost poczucia własnej wartości, który przychodzi nie z zewnętrznego uznania, ale z Twoich własnych działań i konsekwencji, z jaką zaczynasz realizować swoje cele. Dlatego, że to też ważny krok do właśnie samoświadomości, pewności siebie, czyli porównywanie siebie z samym sobą, a nie z tymi osobami zewnętrznymi. Co ciekawe, ta karta często pojawia się, gdy kobieta zaczyna kierować się bardziej pragmatyzmem i potrzebą budowania życia po swojemu, bez czekania na zgodę lub aprobatę z zewnątrz. Wskazuje na to, że wracasz, a raczej wkraczasz w czas większej dojrzałości emocjonalnej i życiowej, kiedy to ty decydujesz, komu i czemu dajesz swoją uwagę.
oraz swoją energię i zasoby. To również zapowiedź większego spokoju. Nie tego narzuconego, ale wypracowanego przez wybory, które zaczynasz podejmować z miejsca siły. Jeszcze takim ważnym szczegółem tej karty w Twoim rozkładzie jest to, że Król Pentakli bywa także takim zwiastunem wewnętrznego sukcesu. Możesz zacząć zauważać, że Twój rozwój osobisty przynosi bardzo konkretne efekty, nie tylko duchowe, ale też widoczne w Twoim codziennym życiu. Czasem ta karta oznacza, że kobieta przestaje walczyć ze sobą i zaczyna budować na tym, co już w niej silne. Czyli możesz właśnie gdzieś tam zwrócić uwagę na swoje chociażby mocne, mocne strony, mocne cechy charakteru, czy też, czy też generalnie twojej osobowości, to, co jest w tobie, tobie najlepsze, że tak powiem. Natomiast idąc dalej mamy Judgment, czyli karta sądu ostatecznego. Pojawienie się sądu ostatecznego jako drugiej karty tej pierwszej triadzie jest bardzo wymowne i wzmacnia przekaz Króla Pentakli. To jest potężna karta transformacji, czy to wewnętrznej, czy, czy takiego duchowego przebudzenia i momentu, w którym coś w tobie woła. Nie po to, by cię trzymać, ale by wskazywać nowy kierunek. To, co do ciebie idzie, to potężny proces oczyszczenia i odradzania. Być może już teraz czujesz w sobie pewien niepokój, może potrzebę zmiany, a jednocześnie coraz wyraźniej widzisz, który, a raczej może nawet które rozdziały twojej przeszłości dobiegły już końca. Sąd ostateczny wskazuje, że zbliżasz się do wewnętrznego punktu zwrotnego, czegoś, co, czegoś, co wstrząsie, wstrząśnie fundamentami, ale po to, byś mogła zbudować je od nowa, tym razem jeszcze mocniejsze i bardziej twoje. To też oznacza dla mnie, że twoje relacje mogą się w pewien sposób zmienić, mogą nastąpić duże rosa-, roszady, jakieś relacje mogą się rozpaść, jakieś relacje mogą powstać, ale właśnie na silniejszych fundamentach. Więc długoterminowo to będzie spory plus, dobra wiadomość. Krótkoterminowo może przysporzyć trochę smutku, natomiast myślę, że jest to warte tego, żeby długoterminowo było lepiej. To jest także karta, która daje sygnał, że coś przez długi czas było w tobie uśpione. Jakiś aspekt twojej tożsamości, powołanie lub prawda o sobie zaczyna się budzić. W duecie z Królem Pentakli pokazuje, że twoje przebudzenie nie będzie burzliwe ani chaotyczne, wręcz przeciwnie, będzie bardzo świadome. Możesz doświadczyć silnej potrzeby, doświadczyć takiego Powiedzenia sobie prawdy, spojrzenia wstecz i wyciągnięcia głębokich wniosków, ale nie po to, by się nimi karać, tylko po to, by iść dalej bez tego zbędnego balastu. To jest czas, kiedy wewnętrznie, wewnętrzne głosy, które do tej pory były ignorowane lub tłumione, zaczynają mówić głośno i wyraźnie. To jest twoja droga. Ważnym szczegółem w tej karcie jest też to, że często mówi o przebaczaniu sobie, ale też innym oraz o decyzji, by, by zostawić przeszłość za sobą. Może to być związane z dużym emocjonalnym uwolnieniem, czasem też z utrzymaniem jakiegoś znaku ze, z zewnątrz. Otrzymanie takiego znaku może, może być w formie wiadomości, sytuacji, spotkania. Znak, który pomoże ci zrozumieć, że to, co było, już cię nie definiuje. Tutaj w pewien sposób podsumowując to, co dotychczas w rozkładzie, widzimy, że to, co do ciebie idzie, to jest wewnętrzna wolność, duchowe oczyszczenie, możliwość rozpoczęcia nowego cyklu z pełną świadomością. I to jest, myślę, taka bardzo, bardzo dobra wiadomość. Natomiast na końcu mamy tak naprawdę tylko i wyłącznie potwierdzenie tego wszystkiego. Karta siły jako trzecia w tej sekwencji domyka e, całość e, z taką wielką mocą, ale też e, przy okazji łagodnością i pewnością. W połączeniu z Królem Pentakli i Sądem Ostatecznym pokazuje, że nadchodzi czas prawdziwej wewnętrznej potęgi, nie opartej na zewnętrznych pozorach, ale na głębokiej harmonii e, z samą sobą. To, co do ciebie idzie, to jest zdolność panowania nad tym, co dotąd mogło się, mogło cię rozstrajać. Na przykład jakieś emocje, lęki, zranienia, impulsy. Siła to karta kobiety, która nie walczy, ona oswaja. I to oznacza, że twoja wewnętrzna transformacja nie będzie polegała na brutalnym odrzucaniu starych części siebie, lecz na ich uleczaniu i integracji z tymi nowymi myślami, z tymi nowymi przekonaniami. Karta siły mówi o cichym, ale niezłomnym uporze. O determinacji, która wpływa, a raczej wypływa z serca, a nie z ego. Możesz spodziewać się, że Wystąpi sytuacja, która pokaże ci, że masz w sobie znacznie więcej spokoju, cierpliwości i mądrości niż kiedyś. No tutaj tak naprawdę może być to różne, różnie to może się objawić, natomiast na przykład gdzieś jakaś relacja stara może na przykład powrócić, albo ktoś właśnie z przeszłości może cię sprowokować do czegoś. Natomiast właśnie to ci pokaże, że tak naprawdę nauczyłaś się bardzo wiele i te prowokacje, te głupoty, to na ciebie nie działa. Że ty jesteś od tego po prostu dużo silniejsza. I to jest, myślę, że no, taki znak, że dużo, dużo w twoim życiu nauczyłaś się, że ta transformacja faktycznie gdzieś działa, że to, to, to wszystko, co do tej pory robiłaś, ma sens. I to jest, myślę, że bardzo pozytywna wiadomość odnośnie tego, co nadchodzi. Idąc dalej do drugiej części tego rozkładu, chciałbym przypomnieć, że na stronie duchowy kierunek kropka p l znajdziesz czytanie prywatne, gdzie odpowiadam na twoje zadane pytania odnośnie twojej konkretnej sytuacji, także one są bardziej precyzyjne, więc też zachęcam, jeżeli masz ochotę o coś zapytać karty, to zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, link jest w opisie filmu. A tymczasem pozycja czwarta, czyli Król Kielichów, otwierający tą środkową triadę, mówi wyraźnie do, mówi wyraźnie bardziej do ciebie, ale też do twojego życia, że zmierza coś, zmierza raczej ktoś o dużej emocjonalnej dojrzałości. To jest figura osoby, która nie tylko rozumie własne uczucia, ale też potrafi być wsparciem, przewodnikiem emocjonalnym, kimś, kto nie rani z powodu własnych ran. Może to być nowa postać w twoim życiu, pewna mężczyzna albo też kobieta, w zależności od kontekstu, ale w każdej wersji to będzie osoba stabilna wewnętrznie, o otwartym sercu, dojrzała emocjonalnie, gotowa na głębszą relację. To nie jest energia burzy i namiętności, ale raczej troski, bezpieczeństwa i prawdziwego zrozumienia. Jeżeli jesteś już w relacji, to ten król kielichów wskazuje na pogłębienie tej więzi. Więcej spokoju, wrażliwości z drugiej strony, jakby partner zaczynał widzieć więcej i czuć głębiej. Jeśli jesteś wolna, to ewidentnie zmierza do ciebie ktoś gotowy na relację prawdziwą, a nie powierzchowną. Ktoś, kto nie będzie cię testować, lecz wspierać.
Król kielichów często pojawia się również jako symbol energii uzdrawiającej w relacjach, zarówno nowych, jak i dawnych. Może oznaczać, że zbliża się do ciebie ktoś z przeszłości, ale tym razem z innej jakości, bardziej świadomy, refleksyjny, gotów na rozmowę i naprawę dawnych błędów. Jednak nie zawsze chodzi o powrót kogoś konkretnego. Czasem król kielichów symbolizuje to, że zmienia się klimat relacji wokół ciebie. Ludzie zaczynają się otwierać, pojawiają się nowe znajomości oparte na emocjonalnej głębi, a nie tylko towarzyskiej powierzchowności. Idzie do ciebie fala większej bliskości, takiej, która nie przeraża, bo nie dominuje, ale otula i koi. Więc ten król nie tylko mówi o kimś z zewnątrz, ale również o tobie, jako o osobie, która zaczyna przyciągać inne jakości w relacjach, inne wibracje. Dlatego, że sama staje się bardziej emocjonalnie obecna, empatyczna, a jednocześnie stabilna. No to są kroki, które tak naprawdę to są etapy, które przechodzi właśnie taka dojrzała osoba, dojrzała osoba emocjonalnie. I tutaj widzę w tobie kogoś, kto faktycznie dziś ma potencjał tak naprawdę być na tyle świadomym siebie, żeby faktycznie przyciągać też osoby, które, które potencjalnie nadają na tych samych falach. No i to jest, myślę, że, że bardzo, bardzo dobry znak, no bo raczej tylko z takimi osobami chcemy się zdawać, bo ostatecznie gdzieś tylko takie osoby no, są warte naszego czasu. Przynajmniej tak, tak, tak mi się wydaje. Na miejscu piątym e, paź mieczy, który w tej pozycji przynosi inny, nieco bardziej zadziorny ton do, do relacji, wnosi ciekawość, pytania, obserwacje i nieraz ukrytą dynamikę e, napięcia. W zestawieniu z Królem Kielichów ta karta mówi, że oprócz dojrzałej i emocjonalnej, stabilnej osoby albo też relacji, w twoim otoczeniu pojawia się również ktoś, kto jest mniej dojrzały, ale bardzo uważnie ci się przygląda. To może być ktoś nowy, osoba, która cię obserwuje, analizuje twoje zachowanie, próbuje zrozumieć, jaka jesteś. Może też chodzić o kogoś z twojego otoczenia, kto nie mówi wprost, ale zbiera informacje, skanuje cię, analizuje twoje słowa i gesty. Paź mieczy to jest karta detektywa, ucznia, osoby bardzo ciekawej, ale niekoniecznie jeszcze gotowej na otwarcie, na otwarte emocje. W relacjach paź mieczy może wskazywać na rozmowy, które zaczną się od powierzchownych tematów, ale będą prowadzić do głębszych wglądów. To także sygnał, że możesz spotkać kogoś, kto będzie intelektualnie pobudzający, czasem wręcz zadziorny.
Przy tym wszystkim kontrowersyjny, możliwe, że stawiający ciężkie pytania, które zmuszą cię do refleksji. W niektórych przypadkach może to też być ktoś, kto jest młodszy albo no dużo mniej dojrzały, ale z potencjałem do rozwoju. Uważaj jednak na osoby, które zamiast rozmawiać wprost, wolą mówić przez sugestie lub unikać odpowiedzialności za słowa. Ta karta ostrzega przed właśnie taką niedojrzałą komunikacją. No i przy tym nadmiarem działania, bez pokrycia w działaniach. Przepraszam, <laughs> z nadmiarem analiz, bez pokrycia w działaniach, w ten sposób. No bo to też jest taki poniekąd, myślę, synonim ludzi, którzy nie do końca są dojrzali, czyli właśnie dużo obiecanek, dużo cacanek, a ostatecznie nic z tego nie wychodzi, bo ta osoba nawet y, tak naprawdę w żaden sposób nie, nie propaguje tego i mówi dużo rzeczy, rzuca słowa na wiatr. Ostatecznie tak naprawdę no, w żaden sposób ich nie wykonując, nie, nie realizując. To jest, myślę, że też taki jeden z nielubianych typów osób. Raczej, raczej z takimi osobami ciężko się zadaje. Idziemy dalej. Na pozycji szóstej dziewiątka pentakli, która pięknie zamyka tą relacyjną triadę, tą drugą triadę, wprowadzając nutę dojrzałości, niezależności i osobistego spełnienia, które przenosi się także na sferę kontaktów z ludźmi. To jest karta kobiety, która wie, czego chce, zna swoją wartość i nie potrzebuje nikogo, by się dowartościować. A właśnie dlatego przyciąga wokół siebie lepsze jakości. W połączeniu z Królem Kielichów yy, i Paziem Mieczy pokazuje bardzo ciekawy obraz tego, co do ciebie idzie. Czyli z jednej strony dojrzała emocjonalność i potencjał na głębokie relacje, z drugiej oczywiście czujność, testowanie i ostrożne badanie gruntu, a teraz pełna afirmacja twojej wartości w oczach innych. Dziewiątka pentakli zapowiada, że twoja aura przyciąga ludzi, którzy cię szanują, podziwiają i traktują jako osobę samowystarczalną. To nie oznacza, że będziesz sama. Wręcz przeciwnie, ale relacja, które, relacje, które się pojawią, nie będą oparte na potrzebie, tylko na wyborze. I to też oznacza, że może czekać cię bardziej czas bardziej selektywnego podejścia do relacji, bardziej wyważonego tonu, takiego no przemyślanego. Myślę, że to też za sprawą emocji, za sprawą doświadczeń, które gdzieś tam pojawiły się w twoim życiu. No myślę, że tutaj już teraz nie ma czasu na kompromisy, potrzeba osoby, która faktycznie będzie tą, tą zdecydowaną, dojrzałą osobą. I tutaj myślę, że bardzo dobrze, w dobrym kierunku idziesz. I oczywiście ta energia, ta, te wibracje przyciągają takie jakości, więc kontynuuj tę drogę. A tymczasem czwórka mieczy otwierająca ostatnią triadę na miejscu siódmym, na pozycji siódmej, dotycząca świata zewnętrznego, działania, pracy, finansów, zdrowia i planów, to wyraźny sygnał, że w najbliższym czasie wszechświat zachęca cię do zatrzymania, do regeneracji i przemyślenia dalszych kroków. Ta karta zapowiada okres wycofania z nadmiaru bodźców, ograniczenia działania na siłę i pozwolenia sobie na głębszy oddech. I to jest bardzo ważna sprawa. Może oznaczać, że to, co do ciebie idzie, to czas nieco spokojniejszy. Niekoniecznie pełen wielkich wydarzeń, ale taki czas bardzo potrzebny dla twojej równowagi fizycznej oraz mentalnej. Jeżeli pracowałaś intensywnie, być może nadchodzi moment, by, by się zatrzymać i pozwolić sobie na odpoczynek bez poczucia winy. Dlatego, że nie jest to stagnacja, tylko jest to świadoma pauza. Czwórka mieczy bardzo często wskazuje na konieczność wycofania się z nadmiaru działań, by móc spojrzeć na sytuację z dystansu. Możliwe, że czeka cię czas, w którym zewnętrzne sprawy, takie jak praca, pieniądze, decyzje życiowe, będą musiały poczekać lub rozwijać się w swoim tempie bez przyspieszania ich na siłę. Także niektóre twoje plany mogą zostać chwilowo zawieszone, ale nie po to, by coś się nie udało, lecz po to, by miało czas dojrzeć i by mogło zostać, zostać zrealizowane w pełni tak, jak tego, jak tego chcesz, jak tego byś oczekiwała. I to jest właśnie ten taki też przepis na, może nie na sukces, ale takie właśnie realizowanie swoich planów z taką pełnią siły, energii. Natomiast to, co ciekawe, to jest Rycerz Mieczy na pozycji ósmej, który wnosi zupełnie inną energię niż poprzednia karta. Po spokojnej introspekcji w czwórce mieczy pojawia się nagły ruch, przyspieszenie, intelektualna intensywność i gotowość do działania. Ta zmiana mówi bardzo dużo, dlatego że po okresie ciszy, odpoczynku lub nawet lekkiego zawieszenia przychodzi moment przebudzenia, w którym ruszasz naprzód z pełną mocą. Rycerz Mieczy to energia koncentracji, jasnego celu, śmiałości, odwagi.
Odpowiadając na pytanie, co do Ciebie idzie, to jest jasna wskazówka, że idzie do Ciebie impuls do zdecydowanego działania. Może być to ważna decyzja zawodowa, dynamiczna zmiana planu, wejście w nowy projekt, który wymaga szybkiego reagowania i trzeźwego umysłu. Możliwe, że w Twoim otoczeniu pojawi się nagle okazja albo wręcz sytuacja e, kryzysowa, która zmusi Cię do błyskawicznego działania, ale Ty będziesz gotowa. Także tutaj tak naprawdę nie ma, nie ma żadnej złej wiadomości w tej karcie, natomiast jest takie, można powiedzieć, ostrzeżenie przed tym, że pojawi się taka nagła zmiana, nagła sytuacja. Chociaż też no, będąc już na świecie co jakiś czas, myślę, że dobrze wiesz, że taką jedyną pewną rzeczą są w życiu zmiany i to też właśnie po części jest takie pokłosie tego, co w tym najbliższym okresie może się do ciebie zbliżać. Na końcu, na zakończenie rozkładu, piątka mieczy, która wnosi ostrzeżenie i bardzo wyraźny sygnał, że w świecie zewnętrznym, w sferze pracy, finansów, zobowiązań lub planów idzie do ciebie sytuacja, która będzie testować twoje granice, twoją uczciwość i poczucie własnej wartości. To jest karta trudnych rozmów, gier mentalnych, a z czasem wręcz sytuacji, w których ktoś próbuje wygrać kosztem drugiej strony. W zestawieniu z rycerzem mieczy i czwórką mieczy mówi jednoznacznie: najpierw przychodzi czas spokoju, wewnętrznego resetu, później nagłe przyspieszenie, a następnie konfrontacja. Coś, co będzie wymagać bardzo wyraźnej postawy z twojej strony. Może się okazać, że ktoś z twojego otoczenia zawodowego lub osobistego działa w sposób manipulacyjny, próbuje ugrać coś dla siebie albo narusza twoje granice, nie okazując wzajemnego szacunku. Tutaj ostrzeżenie, które jest bardzo ważne, które warto wziąć do siebie, natomiast no, tak naprawdę podejrzewam, znaczy odbierałbym ten rozkład jako coś pozytywnego, coś fajnego, z taką małą właśnie nawiązką, żeby być ostrożnym na to, na osoby w pobliżu i żeby ta jakość przyciągając osoby, które przyciągasz, żeby ta jakość ich była po prostu na tym twoim dojrzałym poziomie. Tego ci też życzę. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, mam nadzieję, w kolejnych rozkładach. Hej!